Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Monika, kanał MoMA Tarot i Runy. E, witam Was, moi drodzy, w takim czytaniu specjalnym. E, dzisiaj mamy trzydziestego kwietnia, e, jest to rokrocznie celtyckie święto Beltaine. Celebruje się je pleceniem wianków, przyozdabianiem domów kwiatami. I jest to symboliczne powitanie lata, dlatego postanowiłam, że zapytam dzisiaj run, jakie będzie to lato dla nas. Dlatego wybierzcie sobie teraz wizerunek słońca i za chwilę losujemy dla każdej z grup. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną, że współtworzycie ze mną ten kanał, że komentujecie, że subujecie i udostępniacie. Quantum Tarot, Paulina Tarot, Bosch Tarot. Witam osoby, które wybrały Quantum Tarot i patrzymy, co wydarzy się u Was tego lata według run. Luna Sowilo na początek, czyli będzie dużo słońca, ciepła, ciepłych ludzi, ciepłych rozmów, ciepłych spotkań. Mężczyzna, mężczyzna zdążający do Was, e, osoba zdecydowana, odważna, em, konkretna. Jest tutaj też spotkanie w Mannas, e, jest porozumienie, jest zgoda. Oczywiście to, o czym tutaj właśnie mówię, może dotyczyć relacji intymnych, partnerskich, miłosnych, ale może również dotyczyć relacji rodzinnych, przyjacielskich. Czyli mamy tu jakieś spotkanie, mamy też jakąś kooperatywę, jakieś współdziałanie, współpracę, coś jakby rusza z kopyta. Dzięki być może wsparciu bądź decyzji, bądź zaangażowaniu jakiegoś mężczyzny. I to dostaje takiego kopa. Może tutaj chodzić o związek, może chodzić o współpracę, może chodzić o jakąś inicjatywę po prostu.
Będą jakieś trudności tutaj do pokonania, natomiast mam wrażenie, że one nie będą, one nie będą, nie będą aż takie trudne. Natomiast ostatecznie trzeba będzie z czymś wyhamować albo jakoś się ograniczyć. Być może będą tu jakieś czynniki hamujące wobec na przykład tego spotkania, wobec przyjazdu, czy też odwiedzin, wizyty tej osoby. Natomiast tutaj, jeżeli odwrót następuje, jeżeli jakieś wahanie następuje, to mam wrażenie, że ono jest właściwie z przyczyn um, obiektywnych. Coś się nie realizuje, bo okoliczności nie sprzyjają. Też trzeba zwrócić uwagę na to, um, czy obie strony um, mają, reprezentują takie samo tempo, tak samo szybko myślą i przechodzą do inicjatywy, bo tutaj mam wrażenie, jakby w drugiej połowie lata był, było to zdecydowanie, które jest na początku i to działanie, ta inicjatywa, ta odwaga były zanegowane, były wstrzymane. Mm. Okej, okej. Na samym końcu mamy Uruz. Może być tak, że to będą jakieś przejściowe wątpliwości, kłopoty, przeszkody, żeby coś tutaj pięknego mogło się realizować. Może być tak, że ktoś się wycofa, ale to będzie tylko chwilowe. Natomiast cokolwiek się tutaj dzieje, moi drodzy, to nie należy się tym przejmować, ponieważ mam wrażenie, że to jest stan odwracalny. Tutaj też realizują się jakieś podróże i niektórzy z Was um, podróżują w męskim towarzystwie bądź męskim gronie. Jakieś spotkanie, um, um, jakieś imprezy, um, gdzie ludzie otwierają się przed sobą, um, gdzie ludzie też w, w taki zdrowy sposób ze sobą rywalizują.
Uwaga tutaj na tego typu imprezach na wypadki, bo mamy złamania, mamy kontuzje, mamy sytuacje ryzykowne, kiedy ktoś chce coś udowodnić i robi głupstwo. Tutaj mogą być narażone nogi, biodra, kolana. Także na to uważajcie. Też stany zapalne w kolanach też mogą tutaj skutkować zmianą jakichś planów albo przesunięciem jakiegoś wyjazdu na przykład. Ale tutaj chodzi, to jest chwilowe, tutaj chodzi po prostu o to, żeby w pełni wrócić do zdrowia, do zdrowia, do pełnej kondycji, żeby zadziałać bardziej prewencyjnie, mądrze, aniżeli później, później zastanawiać się, dlaczego w ten sposób nie zadziałałem. W realizowaniu się jakiejś podróży trzeba będzie dogadać się z drugą osobą albo z drugą stroną. I tutaj może być jakaś trudność w komunikacji albo może być jakaś trudność z jakimiś konkretnymi, z uzyskaniem jakichś konkretnych deklaracji. Ale tutaj mam wrażenie, że mężczyzna najpierw, który wykazuje gotowość, później się wycofuje z jakiegoś powodu, ze względu właśnie na tą Naudis, która jest runą przeszkód, jest runą wycofania się, jest runą jakichś trudności. Tylko że, tak jak mówię, one są tutaj u, do pokonania, ponieważ lądujecie w Uruz. Natomiast też ta Uruz zwraca uwagę na, na waszą kondycję, na to, w jakim stanie są wasze stawy, kościec, mięśnie. Też te runy zachęcają do mm, większego ruchu, zaktywizowania się ruchowo, natomiast ostrzegają przed kontuzjami. Bardzo radosne lato, bardzo ruchliwe, pełne słońca, pełne y, mm, życzliwych, przyjemnych spotkań.
Może być tak, że też niektórzy z Was e, mogą spotkać e, kogoś o osobowości narcystycznej. Mamy Sowilo i mamy e, odwrócony mm, e, Tiwaz. I tutaj ja mam wrażenie, że wzbraniacie się przed tego typu osobą, coś uzdrawiacie tym samym w sobie. Być może komuś uświadamiacie, że taką osobowość ma. Być może jest jakaś później wspólna praca nad tym tematem, bo jednak mamy runę, runę porozumienia, zgody, konsensusu w Mannas. Jakby nasze ego, Sowilo, nie dominuje nad nami. Potrafimy w pokorze zasiąść do dialogu i realizować jakiś plan, który jest zdrowy dla wszystkich. Także tak to tutaj wygląda. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wspaniałego Wam lata życzę. Dziękuję. Dobrze, a co czeka osoby, które wybrały Paulina Tarot i wizerunek słońca w tej talii? Co się tutaj wydarzy? Perdo, jakiś łut szczęścia, jakieś drzwi się otwierają, które dotychczas były zamknięte. Miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. Ym, możecie poznać nowych ludzi, z którymi coś spontanicznie będzie się realizować. Mannas, runa zgody, porozumienia, współpracy, kolektywu, incydentalnej, niespodziewanej zgody, współdziałania. Gebo i bardzo zdrowo, harmonijnie to funkcjonuje. Możecie też tutaj się zakochać tego lata po prostu. I będzie to zupełnie niespodziewane i będzie się bardzo pięknie we właściwy sposób um, rozwijało. Bez nacisku, bez presji, bez, bez desperacji. Dotyczyć to może również współprac wszelkiego rodzaju. Tutaj coś bardzo ładnie narodzi się z początkiem lata, czyli już od maja i, yy, i będzie yy, pięknie, harmonijnie się rozwijać. To może być współpraca z jakąś kobietą, z grupą kobiet, to mogą być jakieś takie przedsięwzięcia, które są grupowe, kolektywne. Tutaj jest też dotarcie do nowej grupy odbiorców u niektórych z Was.
Tutaj też jest, są bardzo silne, intensywne emocje. To może być bardzo emocjonalne lato. Daleka podróż, podróż za wodę, podróż zamorska, przez ocean, również podróże duchowe, astralne, mistyczne. To może się też realizować, tego typu podróże, dzięki miłości, dzięki komuś, z kim wejdziecie w kontakt, nawet na odległość, nawet przez internet. Jesteście w stanie dla tej osoby, <laughs> Ewas, podróżować, przemieścić się, przeprowadzić się. Ewas to powiązane, to znaczy powiązane, zwrócone do siebie dwie runy Laguz. Tutaj energia płynie, tu energia się uzupełnia, to wszystko jest, dokonuje się w bardzo harmonijny sposób. Tutaj możecie nawet spotkać jakie, jakiegoś swojego soulmate, jakiś bliźniaczy płomień, <laughs> choć ja w tego typu koncepcję powątpiewam. Natomiast tu też się szykuje właśnie daleka podróż, podróż dla niektórych z Was i ona będzie bardzo niespodziewana. Ona będzie się realizować w parze albo będzie skutkować wejściem w jakiś związek, w jakąś relację albo w jakąś współpracę. Tutaj też mogą być współprace na odległość, z kimś z innego kontynentu nawet. Bardzo pięknie, Ewas. Dzięki temu radykalnie zmienia się wasza sytuacja. Popatrzcie, to jest niesamowite, bo wszystkie runy dla was, dla mnie też, bo też tą talię wybrałam, są w pozycji prawidłowej. Bardzo konstruktywna zmiana się tutaj zadziewa, bo jednak Ewas jest runą zmiany, transformacji, przemiany, przeobrażenia, dojrzewania. Tutaj mam też takie wrażenie, Perdo to jest runa losu, niewiadomej, przewidywania, proroctw, a um, Eihwaz to jest runa magii. Ja mam wrażenie, że oddziaływujecie słowem, intencją, wibracją na to, co dzieje się w waszym życiu i to się transformuje w bardzo namacalny sposób. Też dzięki osobom, które spotykacie, które poznajecie, z którymi wchodzicie we współpracę. Tu wszystko jest takie zrównoważone i takie bardzo mm, partnerskie. Mm.
yy, powiedziałabym, egalitarne, tak? Um, bardzo ładnie to wygląda. Um, magiczne myślenie um, będzie bardzo skuteczne tego lata. E, Dużo też będzie tego lata zabawy, zabawy, e, takiego beztroskiego spędzania czasu. Może być tutaj wzrost popularności zdecydowanie. Dzięki marketingowi szeptanemu, dzięki znajomościom, nowym kontaktom. E, tak wieść sobie będzie płynąć i z, z ust do ust przechodzić, to może na przykład sprzyjać biznesom niektórych z Was, rozwojowi tego biznesu. Tutaj wszystko się jakby harmonizuje w tej Eihwaz. Mm, może być tutaj też jakieś zdarzenie losowe. Perdo to jest niespodzianka. Mm. I to zdarzenie losowe dotyczy ciebie i kogoś u twego boku. E, dotyczy również wspólników, współpracowników. E, I tutaj będzie chodziło o to, by wspólnie nad czymś popracować, wspólnie coś zmienić, wspólnie coś zmodyfikować, tak by to płynniej działało. Też jest bardzo ciekawe, bo um, mamy Laguz, mamy Ehwaz, czyli taką, e, taką współpracę, takie porozumienie. E, To jest, Ehwaz to jest e, w, w dosłownym tłumaczeniu jeździec, jeździec i koń, czyli takie doskonałe porozumienie tych dwóch jakości. Będzie możliwe tylko wtedy, jeżeli będzie porówno. Tu mamy Laguz i tutaj też mamy Laguz odwrócone. Co na górze, to na dole. E, Musi być przepływ, musi być harmonia, musi być porówno dla każdej ze stron. Mam tutaj wrażenie takiej niespodzianki, która się zadziewa i z niej rodzi się jakaś nowa jakość twojego życia bądź ciebie. Jest to bardzo losowe zdarzenie. To może się zadać dzięki miłości, spotkaniu kogoś wyjątkowego. To może się zadziać dzięki współpracy, współdziałaniu przy jakimś projekcie. To będzie się rozwijać dalej. To może w perspektywie czasowej zmienić twoje życie, a na pewno zmieni twoje, twoją osobowość.
Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Pa, pa. I witam cieplutko wszystkie osoby, które wybrały Bosch Tarot. Zobaczymy teraz, co Was czeka tego lata według run germańskich. Jakaś podróż się tutaj szykuje, a może zakup bądź sprzedaż samochodu, bądź jakiegoś pojazdu. Tutaj możecie być z jakichś względów wstrzymani, albo Wy będziecie się szykować do podróży, a ostatecznie ktoś odwiedzi Was, ktoś przyjedzie do Was. Może być taka zmiana. Też jakaś podróż może ostatecznie nie dojść do skutku, ale będzie to wynikało z wpływu mężczyzny. Mamy Tiwaz. Może to też wynikać z, z, z przeciążenia pracą, z, z za dużą ilością obowiązków pracy. Przez waszego pracodawcę możecie też w jakiś sposób zostać nawróceni z urlopu, bo tutaj jest Ejwas w odwrocie, czyli przymusowa zmiana, zmiana, której nie chcemy. Ciekawe. Być może też jakiś mężczyzna wycofuje się z jakiejś współpracy. Ja mam wrażenie, że to jest przede wszystkim na pracę. Dobrze, zobaczymy, co dalej. Tu jest Perdo, Fehu. Myślę, że druga połowa lata, czyli lipiec, sierpień będą o wiele korzystniejsze dla Was. Będzie też możliwość, żeby odpocząć. No, myślę, że tutaj mm, bardzo pracujecie w pierwszej połowie lata. Te pierwsze dwa miesiące, czyli maj, czerwiec, będą mm, w dużym skupieniu na sprawach zawodowych. Mogą być też tutaj możliwe podróże w związku ze stanem zdrowia czyjegoś. Wasze plany podróżne może, mogą się też zmienić ze względu na stan zdrowia, także zwróćcie uwagę na zdrowie. Mm.
Druga połowa lata pokazuje się w, w jakiejś hossie. <laughs> Hossa finansowa, jakiś okres zbierania plonów, być może ruszenia też czymś, co wcześniej zostało wstrzymane przez tą Tiwaz w odwrocie, co wcześniej nie mogło się realizować, co, co musiało być przez Was zmodyfikowane, być może też musiało dojrzeć. I rusza w drugiej połowie lata i być może generuje szybki dochód, być może pozwala nam, Wam na sprzedaż bądź zakup czegoś. Tutaj może być jakaś taka intratna, mm, intratna mm, umowa, korzystna inwestycja, tak? Coś Wam się zwraca, wstrzelicie się akurat w taki moment i to przyniesie konkretne, mm, konkretne środki, konkretne zasoby. Będzie można pod koniec lata odpocząć, wyjechać. Nawet powiedziałabym, będzie trzeba. <laughs> Będzie trzeba, bo powiedziałam wcześniej, zwróćcie uwagę na zdrowie. Tutaj jest um, um, Isa w odwrocie. Isa w odwrocie mówi o, też o przymusowym zatrzymaniu. Um, ona zwraca uwagę na nasze samopoczucie, na nasze zdrowie, zwraca uwagę na nasze stany psychiczne, emocjonalne, czy są one w pełnej harmonii, czy są wyważone, czy są stabilne. Tutaj wszystko jakby przywraca do pionu, zmusza nas do takiej refleksji, do takiego zatrzymania się. Tu może być refleksja nad jakimś wyniku jakiejś podróży. Tu może być refleksja dotycząca jakiegoś mężczyzny. Może być również refleksja w związku z potrzebą czy też koniecznością do dokonania jakiejś zmiany, która dotyczy źródła dochodu, kierunku czy też sposobu inwestowania.
No i myślę, że, że tyle. Wiem, że bardzo zwięzłe czytanie, ale takie runy dosyć jednoznaczne się pokazały. W drugiej połowie lata możecie się wzbogacić, możecie coś bardzo zmyślnie zainwestować, korzystnie ulokować pieniądze, możecie coś korzystnie sprzedać. Tu się po prostu otwierają mm, takie mm, drzwi, które być może na chwilę się uchylają i trzeba, trzeba z tego skorzystać. Bądźcie dobrze poinformowani, szczególnie jeżeli chodzi o pieniądze, o zasoby, o dobra, o majątek, bo um, dobre poinformowanie jest gwarancją e, dobrych inwestycji, ale również e, bezpieczeństwa finansowego. Tak mi się to tu, tutaj e, e, rysuje. Okej, tutaj też może pokaz- pokazuje mi się taka sytuacja jakby zaskakująca. Nowy początek miłości, która już wcześniej się realizowała, ale z jakich powodów została wstrzymana. Ona, dla niej otworzy się jakiś nowy początek, nowa szansa, jednakże nie należy niczego przyspieszać, nie należy niczego naciskać, tak? Bo tutaj najpierw trzeba sprawdzić, czy faktycznie mm, ta praca Ewas została wykonana i y, przyniosła faktycznie mm, zmiany, była faktycznie konstruktywna. I to jest taki test, taki sprawdzian dla Was bądź dla e, Waszego partnera. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wszystkiego dobrego i dziękuję. Życzę Wam wspaniałego lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jeśli to czytanie z Wami rezonuje, dziękuję za łapki w górę, za komentarze, udostępnienia i suby. Wszystkiego dobrego, dużo słońca. Pa, pa.